Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Ja jestem Roxana i dzisiaj mam dla Was trochę inny odcinek. Jak widzicie, przede mną są czerwone przekąski i to właśnie będzie temat tego odcinka, czyli będziemy testować czerwone przekąski, a w międzyczasie będę Wam opowiadać o tym, jak to się stało, że zagrałam w serialach Szpital 19+, która rola była moją ulubioną, dlatego że ciągle powraca ten temat serialu Szpital, moje reakcje na seriale Szpital, które mają mnóstwo wyświetleń. Cały czas też słyszę od znajomych, że właśnie te filmy pojawiają się na stronie głównej YouTube'a, dlatego jeżeli chcecie więcej tematyki serialów, żebym więcej opowiadała na ten temat, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, a w komentarzu napiszcie, jakie powinnam przekąski jeść na następnym mukbangu, na przykład zielone, żółte, niebieskie albo czarne. To na pewno nagram taki odcinek, jeżeli będziecie chcieli więcej, a już teraz, kochani, przechodzimy do tego filmu. Rozpoczniemy sobie od tego, kochani, co my tutaj mamy. Naprawdę przeszukałam dość dużo półek w sklepie, różne działy i stwierdziłam, że skupimy się na takich słonych, no i słodkich przekąskach głównie. Nie chciałam jeść jakichś dziwnych rzeczy. Nawet udało mi się znaleźć taki czerwony napój zero, więc to dla mnie jak najbardziej jest na plus, bo ja też jestem teraz na redukcji, więc no taki cheat day to jest trochę dla mnie. Mamy, kochani, jakiś sok pomidorowy, ale od niego nie chcę zaczynać. Może zaczniemy sobie od czegoś takiego luźnego, od czegoś dobrego i na przykład może to być orężatka czerwona Helena. Jak to się stało, kochani, że zagrałam w serialu? Otóż wszystko rozpoczęło się od tego, że byłam na pierwszym roku studiów i gdzieś tam te seriale właśnie wtedy były bardzo popularne na TVN-ie przeważnie. Smakuje jak Helena. No i w związku z tym, że wyjechałam na studia do Krakowa, czyli do większego miasta, no to gdzieś tam szukałam sobie też, wiecie, takiej pracy, żeby sobie dorobić. Często przeglądałam ogłoszenia na przykład na OLX-ie i na innych stronach. No i tam swego czasu zauważyłam właśnie takie ogłoszenie na casting do różnych serialów. Jak to strzela! To było dobre, 10 na 10 ocenka. No i jak zobaczyłam te ogłoszenia właśnie do tych serialów, to stwierdziłam, że wyślę zgłoszenie, najwyżej się nie odezwą, a przecież właśnie gdzieś tam wtedy słyszałam, że te seriale są nagrywane w Krakowie, więc why not? No i tak wysłałam to zgłoszenie i co więcej, na następny dzień jakby firma, agencja od razu się do mnie odezwała. Dobra, próbujemy teraz coś innego. O, Chrupki z suszonych truskawek. To nie może być dobre. No i ta agencja się do mnie odezwała już od razu na następny dzień i zaprosiła mnie na taki casting właśnie najpierw do agencji i jakby wtedy się dołącza do agencji i jeżeli oni szukają osób do jakichś konkretnych ról w serialu, to wtedy się odzywają. No i ten casting miałam, moi drodzy, jakoś na następny dzień, może za 2 dni. Pamiętam, że oni byli dość tacy elastyczni, mogliśmy się umówić tak, jak mi się po prostu podobało, jak mi pasowało. Nawet dobre. Dobre jako taka zdrowa przekąska może być. Takie 8 na 10. W każdym razie ja poszłam na ten casting, no i na tym castingu też były inne osoby, ale jakby na samym castingu miałam zagrać taką rolę, dostałam scenariusz krótki do przeczytania i później miałam tę rolę odegrać i oczywiście miałam to zrobić bez kartki, na spontanie. No i też był tam pan, taki jakby reżyser, który ze mną przeprowadzał całą tą scenę. Oczywiście cały scenariusz też opierał się, moi drodzy, na tym, że mieliśmy się tak jakby trochę pokłócić, miały być tam różne emocje, miało być wzruszenie, właśnie miał być gniew. No i myślałam, że poszło mi to w spoko, ale w sumie ja to jestem taka, że ja jak zaczynam dyskutować, to strasznie się wkręcam i nakręcam i później stwierdziłam, że pewnie mi nie poszło najlepiej. Ale jak się okazało na następny dzień, chyba poszło mi całkiem nieźle. Kochani, teraz mamy znowu chrupki, tym razem z suszonych pomidorów. Ja widzę, że tutaj są jakieś przyprawy. Tak to wygląda. To takie trochę jak suszone pomidory, które dodaję na przykład do jakichś dań. Ale całkiem dobre. Nie, niedobre. Oje. Spróbuję może jakiegoś picia teraz dla przełamania tego smaku pomidorowego. No na razie nie będzie to sok pomidorowy, ale myślę, że możemy spróbować tego. To jest jakiś napój truskawkowy, margarita. Te pomidory to takie 5 na 10. Na następny dzień, moi drodzy, właśnie dostałam telefon z zaproszeniem na casting. Tak nie bardzo wiedziałam, o co chodzi, bo przecież dopiero byłam na castingu, ale jak się okazało, to był już casting do konkretnej roli. Dostałam na maila scenariusz z rolą, do której jakby na casting idę. Nie pamiętam już wtedy, a pamiętam, jaka to była rola. To była, kochani, moja pierwsza rola w serialu Szpital.
Marysia i Bartek Telesz, którzy na co dzień studiują w Warszawie i rzadko odwiedzają rodziców.
O Jezu. Ale dziwne. Takie niesłodkie w ogóle. Ma taki bardzo dziwny posmak. 2 na 10, kochani, 2 na 10. Ale jeszcze sobie to pewnie będę piła później, no bo wiadomo, że chcę to wszystko ostatecznie gdzieś tam zjeść i wypić. Przeczytałam tę rolę i pojechałam do siedziby TVN-u w Krakowie. No i powiem Wam szczerze, że tam do tej roli było chyba z 4 czy 5 osób. I powiem Wam, że no tak miałam, dobra, no nie wiem jakby w ogóle o co chodzi, nie? Siedzę sobie w poczekalni. I to chyba było nawet tak, że oni brali nas takimi jakby scenami. Tam było tak w tym serialu, że była siostra, brat, mama i tata, więc brali nas takimi czwórkami, potencjalnymi jakby osobami, które zagrają te role właśnie poszczególne i właśnie tych takich czwórek na mamę, tatę, siostrę i brata było tam kilka. No i ja pamiętam, że wtedy trafiłam do tej czwórki, w której był tata, który już zagrał w tym serialu, w sensie tak jak ja dostał tę rolę, mama, która dostała tę rolę, ale był jakiś chłopak inny niż ten, który ostatecznie zagrał właśnie w tym odcinku. No i poszło nam to nawet całkiem nieźle, aczkolwiek jakby na nic się nie nastawiałam. Chociaż na następny dzień dostałam telefon, że tak, właśnie ja dostałam tę rolę, więc się bardzo cieszyłam, wiecie, tam też jakby pomimo, że jest to przygoda, to też zarabia się jakieś małe pieniądze, ale wiadomo, jest to też fajne, tym bardziej dla osoby, która gdzieś tam wyjechała na studia, jest na pierwszym roku studiów, więc właśnie jest to jakiś taki pieniążek zarobiony w dość ciekawy sposób. Zozole. I to są o smaku truskawkowym, one będą kwaśne, czyli sour strawberry. Mam nadzieję, że będą dobre, bo te żelki są takiego typu ulubionego mojego. Tak to wygląda. No i nadszedł dzień nagrywek. Dostałam oczywiście umowę i te nagrywki trwały 2 dni. Te 2 dni oczywiście zostały odegrane, było całkiem fajnie. No i od tego czasu, kochani, zaczęłam dostawać kolejne propozycje ról. Bywały takie castingi, na przykład, na których byłam chora i się źle czułam i wtedy roli nie dostałam, pamiętam. Było tak 2 razy, ale bywały też takie, czyli wszystkie inne pozostałe, na których akurat udało mi się rolę tą dostać. No i tak właśnie dostawałam te telefony, bywałam na tych castingach i grałam w kolejnych po kolei właśnie serialach Szpital. I w zasadzie od tego czasu zainteresowałam się również statystowaniem właśnie w serialu 19+.
Mnie za to, co zrobiłaś, albo się potnę. Człowieku, nie rób.
Run.
Wtedy dostawało się jakieś kilkadziesiąt złotych za taki dzień zdjęciowy, ale to statystowanie tak naprawdę polegało na tym, że wiecie, się czekało na swój moment, czy tak naprawdę właśnie jeszcze się szło na obiad, na koszt jakby TVN-u, więc to było bardzo fajne, bardzo miłe, bardzo miło to wspominam. Poznawało się wtedy też dużo ludzi, poznałam też wtedy aktorów z TVN-u, dość wielu udało mi się poznać. Teraz, kochani, będzie jakby gorąca, nie? Tylko jest ostra papryczka, taka chili, Doritosy. Te Doritosy całkiem dobre, ale tak powiem szczerze, że myślałam, że będą bardziej paprykowe. To jest takie 8 na 10. Jeśli chodzi o te żelki, to one były lepsze. Tutaj oceniam 10 na 10, tak totalnie. No i kochani, tak udało mi się właśnie zdobyć tę rolę w serialach Szpital. No i w międzyczasie, jak sobie statystowałam w 19+, to zainteresowałam się tym, że tam też są takie role właśnie trzecioplanowe, drugoplanowe, pierwszoplanowe i dołączyłam do takiej grupki na Facebooku, w której po prostu, to jest taka dość tajemnicza, prywatna grupka, na której pracownicy agencji czasami wrzucali propozycje ról i wtedy można było się zgłaszać i tam można na przykład było dostać propozycję właśnie udziału w castingu do konkretnej roli. I tak czasami zgłaszałam się, czasami na przykład niektóre role nie pasowały mi terminowo, to się nie zgłaszałam, ale tak na przykład udało mi się zdobyć tą pierwszy raz rolę drugoplanową w serialu 19+, gdzie byłam dziewczyną Irka.
Hej.
A, tam są drzwi.
Słucham?
No mówię ci, tam są drzwi tutaj. O.
Ja myślałam, że jakieś śniadanie razem zjemy czy coś.
W zasadzie chciałam jeszcze nagrać Wam takie podsumowanko właśnie tych wszystkich moich ról, czyli najlepsze sceny, które moim zdaniem wypadły kozacko i najgorsze sceny, w których czuję się zażenowana, jak je oglądam. Więc jeżeli chcecie właśnie zobaczyć taki film z najlepszymi i z najgorszymi scenami właśnie moich ról w serialach, to dajcie mi znać koniecznie w komentarzu. Wtedy możemy na przykład właśnie zrobić mukbanga z jakimś innym kolorem. A teraz, kochani, przechodzimy do kolejnej przekąski. I teraz mam ochotę na coś takiego, może na te żelki. To też są żelki truskawkowe i to są żelki akurat stricte sprowadzane z Francji, które ostatnio dostałam w prezencie. Dlatego stwierdziłam, że je też wykorzystam do tego odcinka. One smakują troszkę jak te żelki z Haribo, takie truskawki, ale uwierzcie mi, te są lepsze, bo ja kiedyś byłam w Francji, już je tam testowałam i teraz za każdym razem jak mam gości z Francji, to właśnie robię takie zamówienie u nich na te żelki. Te żelki to są 10 na 10, one są takie mięciutkie, a te z Haribo są chyba takie bardzo twarde.
No to są pyszne. Skończyłam na tym, że zostałam dziewczyną Irka. I zdarzyło mi się jeszcze mieć kilka takich ról. Jakąś trzecioplanową miałam, byłam jakąś recepcjonistką, ja już nawet sama nie pamiętam, ale właśnie chciałabym zrobić takie podsumowanie Wam. I przeważnie już kolejne role, które dostawałam właśnie do serialu 19+, były takimi rolami, gdzie ja się sama zgłaszałam na grupie. No i tą moją największą rolą w zasadzie w 19+, którą miałam, była oczywiście rola Kingi, czyli narzeczonej Józka. Józek był dość kontrowersyjną postacią, która już jakiś czas wcześniej miała swoje epizody w 19+, wiecie, on tam z Lucy, Cimci Rimcim i te sprawy. Testujemy teraz mini Oreo truskawkowe. One są takie cute. To by na pewno było dobre z mlekiem, ale ja mleka nie mam, a poza tym mleko nie jest czerwone. Ło, odkleiło mi się. Boż, urocze, takie malunie. O nie. O nie, niedobre. Ale oceniam je na takie 6 na 10. Ewidentnie nie jest to najlepszy tutaj przysmak z mojego stołu przysmaków w kolorze czerwonym. Żelki sobie też odłożymy już na bok. No i jeżeli chodzi o tę moją rolę Kingi, to byłam na castingu i to było takie śmieszne, bo w zasadzie ten casting odbywał się online. I były trzy role. Pierwsza rola była taka dość krótka, epizodyczna. Druga rola była z kontynuacją. I to była taka rola dość ciekawa, bo to była rola menadżerki jakiegoś tam chyba lokalu i ta menadżerka w ogóle w tym serialu miała na imię Roxana, więc ja tak strasznie chciałam dostać tę rolę, dlatego że sama mam na imię Roxana i sama też jakby jestem menadżerką, więc to po prostu była rola moich marzeń, ona była totalnie napisana dla mnie. No i była ostatnia rola, rola Kingi, która też również była bez kontynuacji. No i ta rola miała być też taka dość krótka. No i ja dostałam jakby propozycję do wzięcia udziału w castingach do tych trzech ról. To było nawet całkiem fajne, bo niektóre osoby, z tego co widziałam, na przykład dostały propozycję tylko do jednej roli albo do dwóch, a ja dostałam do wszystkich trzech. Dobra, testujemy, kochani. Zero Sugar i ten napój jest akurat z Action, więc w Action są dobre rzeczy, mam nadzieję, że to też będzie dobre. Pierwszy posmak jest taki brzoskwiniowy, pełny, słodziutki, ale już jak się to połyka, to tak jakby woda. Totalnie woda, więc tego akurat chyba drugi raz bym nie kupiła. Kochani, 2 na 10. 2 na 10.
No, nie, no 2 na 10, ale nie jest złe, nie jest złe. Jak na napój 0 to w sumie takie 3 na 10 mogę dać, dlatego że jest 0. Pamiętam, że ten casting online przeprowadzałam razem ze swoją mamą. Moja mama jakby czytała mi rolę drugiej osoby, a ja byłam właśnie tą główną postacią. No i tak się złożyło, że niestety nie dostałam tej roli Roxany. I też pani właśnie w mailu była bardzo miła, napisała mi, że bardzo jest jej przykro, że nie dostałam tej roli Roxany, ale za to dostałam rolę Kingi i jak się okazało, to jest rola również z kontynuacją, więc może po prostu im bardziej pasowałam takim, wiecie, vibe'em do tej roli. Też nie wiem dokładnie, wiadomo jaką wizję ma reżyser na daną rolę, więc akurat pasowałam do roli Kingi. No i dostałam tę rolę Kingi, więc w sumie się cieszyłam, że w ogóle dostałam jakąś rolę, ale właśnie była ta wizja tego, że będzie to rola z kontynuacją, bo wiecie, Szpital już od tego czasu jakby, gdy ja wzięłam udział w tamtym castingu do serialu 19+, no nie był już nagrywany. To już był koniec Szpitala, więc no nie bardzo było wiadomo, do jakiego serialu ja się jeszcze mogę zgłosić tutaj w Krakowie. Kochani, testujemy teraz chipsleteny paprykowe. To musi być dobre. Nie umiem tego otworzyć. O, mam. No, to będzie kozak. Bardzo dobre. 10 na 10, kochani. Ja też jestem raczej team przekąski słone niż team przekąski słodkie. To jest sztosik. A teraz sobie przetestujemy ten sok pomidorowy. On jest pikantny. To jest jakaś nowość chyba w ogóle. Dostałam rolę Kingi, dostałam scenariusz i pojechałam na pierwsze nagrywki. I tak naprawdę teraz już wiem, gdzie nagrywane są odcinki właśnie w tym domu, w którym jakby występowała zawsze Lucy i jej tata i tak dalej, i tak dalej. Byłam tam, nagrywałam tam. Fajnie też było właśnie zobaczyć z takiej innej perspektywy. Oczywiście na planie jak zwykle profeska, też niektórzy jeszcze mnie kojarzyli, pamiętali właśnie z wcześniejszych nagrań, bo przeważnie ta ekipa, na przykład kamerzystów i tak dalej, jest podobna, kamerzyści się zmieniają, ale często trafiamy na takich, których na przykład już kiedyś widzieliśmy w szpitalu. Oczywiście był catering, kawka, herbatka, wszystko było super, pycha, najwyższy poziom oczywiście, obiadek, zawsze jeszcze też przed nagraniem jakiejś sceny, czy właśnie nagrywaniem na planie. Mamy rano stylistkę, mamy makijażystkę, więc to wszystko jest dopracowane. No. Po pierwsze to nie jest pikantne. Ani w 1%. W ogóle 2 na 10. <laughs> Co my tutaj, kochani, mamy? Zostały nam Cheetosy, zostały nam takie bruschetty pomidorowe z mozzarellą. Najpierw sobie przejdziemy do gum. Uuu, fajne, są takie duże.
Bo te gumy to nie są takie rozpuszczalne. One nie są truskawkowe. One są jak taka guma bez smaku. Naprawdę. 1 na 10, kochani. No i ta moja pierwsza rola była spoko, była fajnie zagrana. A później jeszcze był chyba drugi odcinek, w którym grałam. I ta rola miała kontynuację, tam było po prostu wiadomo, co tam się dalej zadzieje. Ale no, jak wiadomo już, złożyło się tak, że niestety cała produkcja zrezygnowała z nagrywania serialu 19+, no i ta moja rola na moje nieszczęście się nie rozwinęła, no i nie miałam szansy się rozwinąć oczywiście w tym serialu. W każdym razie teraz Wam powiem, która ogólnie ze wszystkich moich ról podobała mi się najbardziej, a która najmniej. Ale jeszcze zanim, to spróbujemy sobie tej chałwy z żurawiną. Powiem Wam, że jest nawet dużo tej żurawiny. Widać to. Czuć tą żurawinę, aczkolwiek sama chałwa nie jest najlepsza. Powiem Wam, że takie 3 na 10. No i kochani, wydaje mi się, że role, w których grałam, były dość różne, aczkolwiek przeważnie ja miałam taką rolę, że jakby byłam wredna. Dlatego, że jestem mocno taka ekscentryczna, emocjonalna. Przychodzi mi to po prostu właśnie z łatwością. Dlatego dostawałam przeważnie takie role, ale powiem Wam szczerze, że chyba, i to chyba widać, najlepiej grało mi się tę rolę, co byłam cała jakby na różowo ubrana, czyli to była ta rola, w której byłam wyrodną matką. No nawet fajnie to pachnie. Nie wiem, czy to widzicie. Ta rola była fajna, dlatego że ja miałam po prostu taki olewczy mieć stosunek, a to mi dobrze wychodzi.
Ciocia chłopca widzi, że jej siostra nie angażuje się w opiekę nad synkiem, ale wierzy, że z jej pomocą kobieta się zmieni.
Dobrze, to ja przygotuję już.
Panie doktorze, ale jakie to są płyny?
Płyny wieloelektrolitowe, proszę pani. W przypadku dzieci poparzenie nawet małego procentu skóry wymaga intensywnego nawadniania. Ile waży Krzyś?
Skąd mam wiedzieć?
22 kg. Ola, byłyśmy z nim na bilansie wczoraj.
Ela, podajemy 330 mg paracetamolu.
Tak?
Bardzo dobre. Jadłam już z tej firmy inne i były dobre, więc te również mi smakują. A najgorsza rola, którą grałam, jeżeli chodzi o serial Szpital, to na pewno ta, gdzie strasznie dużo trzeba było mówić, dlatego że nie było jakby czterech głównych bohaterów, tylko było trzech. Tego chłopak, który grał tą właśnie jedną z tych trzech ról, dopiero wchodził w połowie odcinka. On chyba tak naprawdę wchodził dopiero na drugi dzień. Cały odcinek polegał na tym, że cały czas ja jakby prowadziłam konwersację z taką koleżanką i tam też mi się nie podobało za bardzo, jak wyglądałam. No i ten odcinek był dość nudny, nużący. Oceniam tutaj 10 na 10.
Jeżeli chodzi o rolę w serialu 19+, to no tak ciężko dość grało mi się tę rolę Kingi, dlatego że jakby ja tam zostałam postawiona przed faktem dokonanym, że chyba z trzech osobnych scen łączyliśmy to w jedną i wiecie, ja jakby musiałam mówić i pamiętać, co jest w której scenie, gdzie przejść i tak dalej. Gdzieś tam powiedzmy za pierwszym razem mi to nie wyszło, że to wszystko zapamiętałam. Inni się trochę na mnie tak krzywo patrzyli i ja się trochę dziwnie z tym czułam, dlatego że no jakby jestem osobą taką trochę drugoplanową, tak? Nie jestem głównym aktorem, więc mam prawo czegoś nie wiedzieć od razu, w pierwszej akcji scenie już od razu rano o 9:00. Ale nie ma tego złego, co by na dobre oczywiście nie wyszło. Podwójny. Są dobre, ale są tak mało paprykowe. To by było, kochani, na tyle w tym filmie. Dajcie znać, która z tych przekąsek Wam by najbardziej smakowała. A ja już teraz lecę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!